Ja pozwolę się ograniczyć do minimum, czyli tak jak pani dyrektor powiedziała, jest to kolejny sukces zespołu, że zawodnik z tej szkoły zaprezentował się na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Świata. Ostatnim takim zawodnikiem, tak jak pani dyrektor tutaj wspomniała, był Piotr Siemianowski. On chodził do tej szkoły, był jednym z was. Chciałbym, żeby właśnie te osoby, które wyszły z tej szkoły, były inspiracją dla wszystkich. Tutaj są, prawda, adepci, jest czwarta klasa i nikt nie słucha tego, co tutaj mówione jest przed mikrofon. I przede wszystkim do was kieruję te słowa, prawda, żeby ci sportowcy, którzy stąd wyszli, którzy tutaj chodzili do szkoły, trenowali, którzy zdobyli medale na mistrzostwach Europy i świata, byli dla was, dla wszystkich inspiracją, bo naprawdę warto. Jest to wspaniała przygoda i można inwestować.